Wracaj tam, skąd przyszedłeś.
Dlaczego? Tak, dziadek, dobrze. A, bo to Budimex. A nie. Jednak nie Budimex. Okej. <laughs> Uciekamy szybko. A tam czerwone teraz jest. Nie wiedzieć czemu. A, bo tu skręcają w lewo. <laughs> Ojej. I co pani zrobiła? O. A, udało się. Brawo. O, ciekawe, jak pan się tu będzie przeciskał. O, przeszedł spokojnie. O! Zablokowały. Zablokowały. O, a, tu parkują. A tu można parkować? Chyba nie można. Ciekawe, czy będzie chciał gadać. Nie widział pan, że to jest pod prąd?
A tobie się nudzi, co?
Co? Nie, nie.
Nudzi się?
Nie, nie widział.
Kurwa, tam jak był wypadek, też byłeś, kurwa.
Gdzie?
Piździe, kurwa, tobie się nudzi.
W piździe był wypadek? Stoi pan na przejściu dla pieszych. Blokuje pan całkowicie przejście pieszych.
Masz dom?
Dom? Nie, a co?
No to wracaj tam, skąd przyjechałeś.
Ale ja nie mam domu.
To wracaj tam, skąd przyszedłeś.
Dlaczego? Pytam, czy pan nie widział, że tu jest pod prądem. A to zielone światło dla pieszych, a pani jedzie? A pan co? Nie można tu się zatrzymywać, to jest miejsce dla pieszych dzisiaj tak zrobione. W związku z budową. Musi pan odjechać stąd. Uwaga! O kurde, a tu zielone mają piesi, a samochody jadą. O kurde, to niebezpieczne. Poprawiły oznakowanie. Dzisiaj już nie skręcają. Zobacz. Tu zrobiły tak.
Że tych słupków tu więcej nawaliły. Ten znak tak bardziej obróciły tutaj do nas. O, tutaj tak więcej jest. I tu jeszcze tak jest węziej, że jeszcze tam nie zmieszczą auta dwa obok siebie. Tu taki znak, żeby nie zawracały, ale i tak się znalazł jakiś powypadkowy, o, wrak tutaj. <laughs> Na przejściu dla pieszych. Tu jakieś tam oznakowanie, że się nie można zatrzymywać, ale przecież on miał wypadek. To chyba można. To może ja wyjaśnię, skąd się te samochody tam brały na tym przejściu dla pieszych. Wtedy, kiedy piesi mieli zielone. Otóż wtedy, kiedy piesi mają tam zielone, to samochody tutaj też mają zielone. No i ten organizator ruchu, który zrobił tutaj tą organizację ruchu, no nie przewidział takiej sytuacji, że kierowcy będą tam wjeżdżali pod prąd. Więc tam nie zrobił sygnalizatora czerwonego. Znaczy żadnego. Ale to i tak nie ma żadnego znaczenia, bo przecież takie sytuacje są na każdym innym zwykłym skrzyżowaniu, gdzie kierujący jadący prosto mają zielone i nie zdają sobie sprawy z tego, że jak skręcają, to zmieniają wtedy kierunek ruchu na ten, który jest zamknięty i dochodzi do niebezpiecznych sytuacji na przejściach dla pieszych. Ale to jest temat na inny film. No i to tyle.